Teraz się skup, bo to będzie bardzo, ale to bardzo, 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 podkreślę jeszcze raz, bardzo, ale to bardzo istotne, żebyś to wszystko zrozumiał. Więc zatrzymaj się na chwilkę, wyłącz wszystkie rozpraszacze, weź sobie notes, weź sobie długopis, odpal sobie notatnik, zamknij drzwi, wycisz sobie telefon, włącz tryb samolotowy, cokolwiek, ale chcę, żebyś naprawdę to zrozumiał, bo z tym wiele osób ma problem na samym początku, a to jest naprawdę kluczowe. Będzie to już opowiedziane w kolejnych lekcjach, czyli pod tytułem To musisz zrozumieć. Na razie jesteś na miejsce do inwestycji oraz tradingu, ale chcę, żebyś zrozumiał dwie rzeczy, albo nawet jedną rzecz. Miejsce do tradingu oraz inwestycji może się troszeczkę różnić, więc wyróżniamy dwa takie miejsca. Jest to giełda, na której możemy inwestować oraz na której możemy handlować tylko kryptowalutami. Czyli na giełdzie robimy inwestycje długoterminowe, pomaga nam w tym chociażby dostęp do aplikacji SwipeCoin i zakładka All Exchange Ideas. Na All Exchange Ideas dostajemy analizy na handel długoterminowy, na inwestycje długoterminowe. To oznacza, że kupujemy dany projekt kryptowalutowy i trzymamy go, dopóki on nie wzrośnie. To jest inwestycja. Kupujemy coś, sprzedajemy, gdy to coś będzie tańsze. Więc inwestujemy w FIDA, inwestujemy w Neuro, OMI, XRP, Illuvium, ENS i tak dalej. To jest inwestycja, to jest giełda. Giełd mamy dużo. Może być to Binance, Bybit, OKX, Coinbase i tak dalej, i tak dalej. W UK na przykład bardzo popularny jest MEXC, tak? MEXC w UK jest bardzo popularny na dzień dzisiejszy. Dzisiaj mamy marzec 2024, więc jeżeli oglądasz ten filmik później, no to to się może troszeczkę różnić, tak? Więc jednym miejscem, które tutaj wyróżniamy, jest giełda. Na giełdzie możesz inwestować długoterminowo, pomaga nam w tym, tak jak już wspomniałem, All Exchange Ideas, bądź możesz tradować, czyli krótkoterminowy handel. Więc na przykład pomaga nam w tym All Leverage Ideas i tu mamy pomysły na trading, na handel krótkoterminowy. Solana, Ethereum, ADA, Ethereum, Honey i tak dalej, i tak dalej. Również to możemy robić na tych giełdach, tylko potrzebujemy tak zwanej opcji futures, czyli tak zwane derywatywy, tak? Więc gdy klikniemy sobie tutaj na przykład na naszej stronie CoinGecko w zakładkę Exchange, czyli giełdy, Derivatives, wyskakują nam opcje Binance Future, Bybit i tak dalej, i tak dalej. Mamy również tego naszego MEXA, który jest używany w UK. Więc do inwestycji kryptowalutowej potrzebna nam jest giełda, czyli tam inwestujemy, bierzemy nasze analizy z aplikacji SwipeCoin i do tradingu na kryptowalutach potrzebna nam będzie giełda, czyli tutaj tradujemy, czyli handel krótkoterminowy. Również nam w tym pomoże chociażby aplikacja SwipeCoin i zakładka All Exchange Ideas.
To jeżeli chodzi o giełdę, ale wyróżniamy jeszcze tak zwany terminal, czyli to jest broker. Czyli z jednej strony mamy giełdę, na której możemy inwestować w kryptowaluty i tradować na kryptowalutach. Z drugiej strony mamy również brokera, czyli na brokerze nie możemy inwestować w kryptowaluty i jest utrudniony trading na kryptowalutach. Więc trading na brokerze, na kryptowalutach, ja bym tylko się tutaj skupił na Bitcoinie oraz na Ethereum. Raczej nam terminal, czyli broker, nam będzie potrzebny do par walutowych, czyli jak przejdziemy sobie później dalej do zakładki Foreign Exchange, tutaj nauczysz się, w jaki sposób działać na parach walutowych, w jaki sposób działać bardziej na właśnie brokerze. Więc my będziemy chcieli tutaj połączyć Stocks and Crypto oraz Foreign Exchange, czyli będziemy chcieli połączyć inwestycje oraz trading na kryptowalutach oraz trading na parach walutowych, po prostu na Forexie. Więc dlatego w tym module nauczysz się przede wszystkim, w jaki sposób otworzyć konto demonstracyjne u brokera, w jaki sposób podpiąć pod to terminal i jak obsługiwać ten terminal. Więc to będzie właśnie pierwszy trade telefon, to wszystko będzie u brokera. Następnie będzie pierwszy trade giełda z opcją futures, to już będzie na giełdzie. Więc u brokera będziemy handlować pary walutowe, więc głównie właśnie foreign exchange. Na giełdzie będziemy handlować i inwestować w kryptowaluty, czyli stocks and crypto. My w tym kursie pokażemy Ci oba, tak się chyba mówi, oba miejsca, czyli pokażemy Ci i giełdę, i brokera. Dlaczego? Bo wierzymy, że połączenie i giełdy, i brokera da Ci najlepszy zwrot z inwestycji. Czyli na giełdzie będziesz inwestować długoterminowo w kryptowaluty, na giełdzie będziesz tradować na kryptowalutach, u brokera będziesz głównie tradować na parach walutowych. Ale zaczniemy sobie od brokera z tego względu, że broker posiada konto demonstracyjne, więc możemy tego wszystkiego nauczyć się na wirtualnych pieniądzach. Nie musimy tak jak na przykład na giełdzie wpłacać swoich pieniędzy, inwestować swoich pieniędzy, tylko w celach nauki pierwsze dni, pierwsze tygodnie będziemy to sobie robić na koncie demonstracyjnym, czyli właśnie u brokera. Więc podsumowując, mamy dwa miejsca. Pierwsze miejsce to jest giełda, najlepiej właśnie z opcją futures, czyli tak jak tutaj pokazywałem, mamy taką stronę jak coingecko.com. Tu możemy sobie kliknąć exchange, możemy sobie kliknąć crypto exchange. To są giełdy, na których można tutaj wszystko inwestować w kryptowaluty oraz również mamy exchange oraz tak zwane derivatives. To są giełdy, które również mają opcję futures. Czyli zobacz, że Binance jest opcją futures, Bybit jest opcją futures, OKX jest opcją futures. Więc ta sama giełda, którą ty sobie ściągasz, czy to jest Binance, Bybit, OKX i tak dalej, ona również ma tak zwaną opcję futures.
Czyli podsumowując, w pierwszym miejscu na giełdzie będziemy sobie inwestować w kryptowaluty, będziemy tradować na kryptowalutach. U brokera, gdzie potrzebujemy terminal, czyli tak zwane MetaTrader 5, będziemy tradować na parach walutowych na koncie demonstracyjnym. Więc w tym kursie zaczynamy sobie od brokera, od konta demonstracyjnego, czyli pierwszy trade telefon. Następnie przejdziemy sobie przez pierwszy trade giełda z opcją futures. Chcesz nauczyć się obydwu, bo i na giełdzie, i z giełdy, i z brokera będziesz korzystać. Więc jeszcze raz, jak pójdziesz troszeczkę dalej, czyli jak przerobisz sobie ten moduł właśnie, na którym teraz jesteś, czyli miejsce do inwestowania, zrobisz sobie krótki quiz, to następnie będzie jeszcze leciutka taka powtórka z rozrywki, gdzie tutaj będzie właśnie taki graf, taka ilustracja, która przedstawi właśnie Tobie różnice oraz podobieństwa giełdy oraz brokera, czyli właśnie ten tak zwany terminal. Jeżeli cokolwiek jest tutaj niezrozumiałe, pamiętaj, że masz dostęp do Discorda, więc na Discordzie, na kanale informacyjnie, ogólny czat, tutaj jak najbardziej pytaj o wszystko, jeżeli czegokolwiek nie rozumiesz, to po to jest właśnie Discord, żebyś tutaj mógł zadać swoje pytania. Więc lecimy dalej.